Tak samochodem, taką drogą leśną standardowo, zamiast na drogę, to po poboczach I jeszcze coś starego się znalazło. To jest, to jest drugi, drugi albo trzeci zrzut, z samochodu wypatrzony. Leży ewidentnie mały ale ale radość jest jeszcze o tej porze roku tak przy drodze o No fart niesamowity Trochę przeleżał